Przed wami Ngelo Querro, Arthurian Legends Beastlands. Jest to prawdopodobnie sekretna mapa, w związku z czym może być bardzo ciekawie. Jest dużo granatów, więc czemu by sobie ich na dzień dobry nie wykorzystać? A, no tak. Wow, prosto w główkę dostał. Tak na serio będziecie tutaj. Dawaj go z piąchy. O, zabiłem. Udało się. <laughs> Wiecie co wam powiem? Jakoś tak nie bardzo mi się to trochę podoba. Bo tam pełno granatów, tutaj pełno potionów. Pod siłę, tarcza jeszcze do tego. No nie wiem, mam złe przeczucia trochę. Coś warczało nam. A. Czyli pewnie tutaj się nie ma co Saksonów za bardzo spodziewać. To będą same tytułowe bestie. Okej, to jest potrzebny klucz. Ciekaw jestem, czy jednak się tutaj zmierzymy z jakimś dziwactwem. Dobra. Mamy crossbow i troszeczkę bełtów. Szpetne pająki. O Jezu, to żem sobie przeskoczył. Mogłem w sumie wejść tam do tych jaskiń. <clears throat> Pancerza mi tak troszeczkę... O, dobra, nieważne. Już mam pancerz.
Coś jest? Nie ma. Pochodnie nie zbierzesz, nie zbierzesz. Już myślałem, że będzie nowa broń. Okej. Okej. Wiecie, co wam powiem? Zrobię sobie taki mały, szybki save. Wskoczy on mi tu? Nie wskoczy. Okej, on tu w ogóle jakiś takich trochę... E? On tu jakichś takich dosyć konkretnych ataków używa na mnie. Ale czemu by nie użyć tego? Dobra, coś mu to zrobiło, to jest najważniejsze. My sobie teraz użyjemy tego. Użyjemy sobie tego. Dobra. Powiem wam, że no nie jest to łatwa przeprawa. No to trucizna. O, to tak za bardzo na niego nie działa. O, dobra, się zablokował tam. O, dobra, dobra, dobra. Jest. Wow. The Questing Beast zaskoczyło osiągnięcie. Ale masakra, teraz już wiem, czemu tyle tego było. Co prawda sprytem, bo sprytem. E? Wypieprzaj. Prawda sprytem, bo sprytem go pokonałem, no ale... Ja pierniczę, żeby mnie teraz tutaj nic nie napadło, bo mnie chyba coś trafi. O. Jakaś hydra, czy cholera wie co to było. Jak ja mam na górę wejść?
Good question. Nie no, serio nie ma żadnego tego? Przejścia? Wejścia? Cokolwiek? Jak ja mam na górę wleźć? A, tutaj coś jest. Nie, to tędy wystarczyło wejść. No dobra. Teraz możemy sobie pozbierać te wszystkie fanty, które tam były. Dobrze idę? W sumie dobrze. Niebieska zbroja. Tylko wiecie co ja wam powiem, bo ja jeszcze mam klucz właśnie pod Ancient Room. I teraz pytanie brzmi, gdzie on jest? Tu? <laughs> Nie. No nie gadajcie mi, że znowu mam szukać tego pokoiku. A, dobra, bo to jest Power Potion. Dobra, nieważne. No dobra, czyli znowu się zaczyna, można by powiedzieć. Teraz szukaj, panie, tutaj sekretnego poziomu... Sekretnego pomieszczenia. Szkoda mi tego.
Co jest? Szkoda mi buzdyganu. Tutaj? Tutaj nie, bo tutaj przed chwilą wskakiwałem. Jakieś statystyki tej mapy? 2 na 5 sekretów. Rozumiecie to, że to są jeszcze gdzieś 3 sekrety ukryte? To są jakieś ściany do strzaskania. O! Rune of Healing. Rozumiecie, że to było w takim miejscu ukryte? Jak ja miałem normalnie to dostrzec? No dobra, teraz jest większy problem. Problem tyczy się tego, że mamy klucz do Ancient Room. Nie możemy go wykorzystać, bo nie wiemy, gdzie ten Ancient Room się znajduje. Mogłem to ja bym sobie dał rękę uciąć, że to jest gdzieś przy tym wodospadzie. Przerąbanie mają poukrywane te sekrety naprawdę. Chyba że to jest sekretny poziom w sekretnym poziomie i znowu gdzieś jest jakieś takie dziwaczne przejście. A nie no, generalnie tutaj jak na te ściany patrzę, to nie widzę niczego takiego podejrzanego, co by miało spowodować, że chcę tam, nie wiem, wejść czy coś.
Tutaj czegoś nie ma pod tą wodą, koło tej wody. Nie, no nie ma. Raczej też tutaj, gdzie ten klucz był, tych drzwi, czyli tego przejścia nie będzie. Tak mi się wydaje, ale to wiecie. Twórcy mają różne pomysły, przeróżne pomysły. Tutaj żeśmy wleźli przed chwilą. No nie bardzo. Chociaż. Nie. Nie ma jakiegoś normalniejszego miejsca. Tak, trzeba się gdzieś tutaj w te okolice wrócić. O, tu coś jest. Chalice of Life. 200% życia. No i dobra, i wiecie co wam powiem, że zostaje nam ostatni sekret. Czyli właśnie ten nieszczęsny secret room. No i teraz, człowieku, weź to szukaj. No dobra, chodźmy raz jeszcze. Powiedzmy, że to może być bliżej wyjścia. Sekret przy sekrecie raczej nie będzie.
A tutaj mamy wyjście. A z drugiej strony tu coś mamy ten sekret. Piernicze, no masakra. Jeden sekret został. Gdzie on mógłby być? Skoro tu jest jeden sekret, tu jest koniec poziomu, więc nie będę tutaj wchodził. Tu jest drugi sekret. <clears throat> Gdzie może być pomieszczenie? Jeśli ja tak dogłębnie sprawdziłem każdą ścianę, to czemu nie znalazłem tego zwalonego sekretu, no? Nie, no proszę cię. Zlituj się, Goro, nade mną. Gdzie ten arturiański skarb mógłby być ukryty? <clears throat> Pierniczy, nic mi do głowy nie przychodzi, no. Najlepsze w tym wszystkim jest to, że tutaj nigdzie nie ma żadnego sekretu, tak jakby. Co za tym idzie, najprędzej coś tutaj będzie ukryte. Ale nie widzę żadnego jakiegoś takiego... Żadnego takiego jakby... Takiej jakby skazy na ścianie, ani nic, co by mogło spowodować, że tą ścianę rozwalę i tam będzie to pomieszczonko. Tutaj też jakichś takich dziwacznych pęknięć nie ma. Każda ściana jest jednolita.
Cały czas mam takie dosyć dziwne wrażenie, że właśnie tu przy tym wodospadzie coś będzie. Nie, no zaraz się poddam, nie? Coś tam jest. Ech. Nie mogę tam skoczyć. O właśnie. Medieval Detective. Kubaństwo, rozumiecie? W takim miejscu. W takim miejscu to było. Ale to w dalszym ciągu nie rozwiązuje mojego problemu, gdzie ja mam użyć tego Ancient Key. Ale dobra, to już nie będę dywagował. Skoro mam 100 na 100 i nigdzie dosłownie, przepraszam, nigdzie nie znalazłem tych drzwi. Jezu, ale mi się odbija. To trudno, no. Nie ma to nie ma. Mamy 100% poziomu. I w tym momencie sobie go zakończymy. A na kolejnej planszy spędzimy kolejny odcinek. Frozen Caverns. Dzięki wielkie za uwagę i do zobaczyska.